Witam, z tej strony Drapuś. Dzisiaj drapiemy sobie dziesięć sztuk zdrapki Kocham Zimę i zobaczymy, czy coś wpadnie, oby tak. I mamy pierwszą zdrapeczkę i mamy tak, wygrywające liczby to numer dziewięć i siedem. Tutaj mamy ósemkę, jedenastkę, trzydzieści cztery, trzynaście, dwadzieścia dwa oraz sześć, czyli nic. Tutaj mamy kolejną i tak mamy jedyneczkę oraz jedenastkę. I tutaj mamy trójeczkę, ósemkę, dwunastkę, dwadzieścia siedem, czternastkę i numer trzynaście, czyli dalej nic. I tu kolejna zdrapeczka, numer szesnaście oraz trzynaście. I tutaj mamy tak dwanaście, jedenaście, dziewięć, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy oraz czternaście, czyli nic. Na razie trzy pustaki. I tutaj mamy tak siedem oraz trzy. I tutaj mamy tak trzydzieści pięć oraz numer jeden. I tutaj mamy tak dwadzieścia osiem i numer pięć. I dalej mamy siedemnaście oraz dziewięć, czyli też nic. I tu kolejna zdrapeczka Kocham Zimę. I numer trzy, numer czternaście. I tutaj mamy tak numer pięć, jedenaście, osiem, szesnaście, trzynaście oraz dwadzieścia siedem. No na razie pusto. I tutaj tak dwadzieścia pięć i dwadzieścia siedem. A tutaj mamy jeden, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści cztery, dwadzieścia osiem, trzydzieści trzy oraz dwadzieścia sześć, czyli dalej nic. No zostały cztery ostatnie. I tutaj mamy tak dwadzieścia jeden i dwadzieścia dwa. Tutaj mamy dwadzieścia siedem, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, czyli w końcu coś, trzydzieści trzy oraz dwadzieścia trzy. I tutaj mamy tak jeden oraz trzynaście. Tutaj mamy dziewięć, dwadzieścia dwa, jedenaście, siedemnaście, trzy oraz dwanaście. I zostały dwie ostatnie i tutaj mamy tak dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy i tutaj mamy tak dwadzieścia dwa, osiem, dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem, trzydzieści trzy oraz dwadzieścia osiem. I ostatnia zdrapka. I mamy tak piętnaście oraz dziewiętnaście. I tu mamy siedemnaście, trzydzieści cztery, szesnaście, trzynaście, trzydzieści dwa oraz dwadzieścia jeden. Jedna z dziesięciu tylko wygrana. I teraz zobaczmy, jaki to wynik. I mamy oczywiście dwa złote, czyli, czyli mamy zwrocik. Dobrze, dziękuję za uwagę, ja się z wami żegnam. Proszę o zostawienie łapki w górę, komentarza oraz subskrypcji. Jeśli ktoś chciałby wesprzeć kanał, to można, link w opisie do Tipply. Dziękuję za uwagę. Pa, pa!